Dzień dobry. Dzień dobry, witam wszystkich raz. Raz. Głos dochodzi z opóźnieniem. Dzień dobry, witam wszystkich na dzisiejszej debacie. Dzisiejszej debacie, która inauguruje konferencję nowożytników Kultura elit w epoce nowożytnej. W dzisiejszej debacie chcielibyśmy porozmawiać o sporze o pojęcie elity. Czym w ogóle jest elita, po co o elicie rozmawiamy, po co elitę badamy. W dzisiejszej debacie uczestniczyć będą pan profesor Zbigniew Anusik od nas z Uniwersytetu, pani profesor Jolanta Daszyńska, pan profesor Jerzy Grobis, doktor Piotr Robak i pani doktor Katarzyna Stelmasiak. Specjalnym gościem dzisiejszej debaty organizowanej przez portal historyczny Histmag.org jest pan profesor Chwalba z Uniwersytetu Jagiellońskiego. Jeżeli już zdawaliście albo będziecie zdawać historię XIX wieku, to z pewnością z panem profesorem Chwalbą, jako autorem książki, spotkacie się w swojej przygodzie z historią. Proszę Państwa, debata będzie wyglądać w ten sposób. Będę zadawał pewne pytania, które poddam pod dyskusję i będę prosił każdego z Państwa o krótką wypowiedź na ten temat, krótką albo dłuższą wypowiedź, ustosunkowanie się do moich pytań. Pierwszym pytaniem, jakie chciałbym zadać, może rozpocznę od definicji elity, którą znalazłem w słownikach. Otóż elita jest to grupa wyodrębniona, niekoniecznie sformalizowana, grupa przywódcza, stanowiąca wzór dla reszty społeczeństwa, kierująca jego życiem i określająca lub przynajmniej wpływająca na kierunek jego rozwoju. Tymczasem w literaturze, którą czytałem, przygotowując się do dzisiejszej debaty, znalazłem stwierdzenie filozofa rumuńskiego Emila Cioryana, który stwierdził: gdy ktoś mówi o elitach, wiem, że mam przed sobą głupca. Pytanie więc zasadnicze brzmi w ten sposób. Czy w ogóle jest sens mówienia o elitach? Czy elity są pojęciem jedynie abstrakcyjnym? Czy istnieją one w rzeczywistości? Czy istniały w rzeczywistości nowożytnej i czy istnieją we współczesnym świecie? I może zaczniemy od pana profesora Zbigniewa Anusika.
No dziękuję bardzo, panie Sebastianie. No, proszę państwa, domyślam się, że zostałem wybrany z powodu tego, że jestem dziekanem Wydziału Filozoficzno-Historycznego, być może. Być może dlatego, że jestem jednym z uczniów pani profesor Zofii Libiszowskiej, która elitom poświęciła sporo miejsca w swojej twórczości. No być może z jakiegoś innego powodu, może dlatego, że pan Sebastian jest moim doktorantem, no to też mogło zadecydować, prawda, o tym wyborze. Państwa, no więc ja bym opowiadał się za tym, żeby jednak te elity wyodrębniać i żeby te elity badać, ponieważ Jako historyk doby nowożytnej, a więc zajmujący się dziejami wieku XVI do XVIII, a ze szczególnym uwzględnieniem stulecia XVII i XVIII, jestem przekonany, że takie elity funkcjonowały w społeczeństwie stanowym, jak również funkcjonowały w społeczeństwie stanowym wchodzącym w kolejną fazę swojego rozwoju, już w takim momencie rozkładu tego społeczeństwa, jaki ma miejsce w drugiej połowie XVIII stulecia, co znajdzie swoje odzwierciedlenie w Wielkiej Rewolucji Francuskiej, takie najbardziej widoczne. Przy czym no, powiedzmy sobie, że jeśli ja mówię o elitach doby nowożytnej, to myślę raczej o elitach politycznych, a wtedy władza polityczna wiązała się z sytuacją majątkową poszczególnych reprezentantów stanu pierwszego, jeśli byśmy byli w sytuacji francuskiej, czyli duchowieństwa, i stanu drugiego, czyli szlachty. Więc generalnie rzecz biorąc, z całą pewnością mamy do czynienia z elitą majątkową, z całą pewnością mamy do czynienia z elitą polityczną. Przy czym powiedzmy sobie, w niektórych, no, traktujemy problem elit szeroko, więc nie traktujemy tylko z punktu widzenia Rzeczypospolitej, ale z punktu widzenia innych również krajów europejskich czy państw europejskich od XVI do XVIII wieku. Ta elita majątkowa jest najczęściej również elitą polityczną, ale nie do końca. Czasami zdarza się tak, że na przykład w systemie demokracji szlacheckiej ktoś niedysponujący wielkim majątkiem może odgrywać istotną rolę polityczną. Takim przykładem jest chociażby <clears throat> niejaki Piotr Gorański, szlachcic z Lubelszczyzny, pochodzący z starego zresztą rodu, mającego swoje tradycje jeszcze średniowieczne, ale no na pewno nie przynależący do warstwy magnackiej, natomiast poprzez swoją wymowę, poprzez swoje wpływy, poprzez swoje pokrewieństwo czy powinowactwo z rodziną Radziwiłłów osiągnął pozycję no zupełnie dużo, dużo bardziej istotną niż wynikałoby to tylko i wyłącznie z jego stanu majątkowego. W każdym razie można by ten temat rozwijać, kontynuować. W każdym razie ja osobiście opowiadam się za tym, żeby te elity jednak wyodrębniać i badać. Jestem przeciwnikiem koncepcji takiej, że elit w ogóle nigdy nie było i że te elity są bez znaczenia z punktu widzenia historii. Także żeby nie monopolizować tego głosu, to pozwolę sobie na tym skończyć.
No, czuję się trochę jak na egzaminie, <laughs> bo nie przygotowałem się specjalnie, żeby Państwa tutaj zauroczyć wiedzą. I takie pewne uwagi dotyczą w ogóle pojęcia elity, od której Pan zaczął. Mianowicie jest to pojęcie wypracowane przez naukę w XIX wieku. Wypracowane przez dwóch włoskich socjologów, których jeden, Parenzo, dzisiaj mało znany, ale bardzo wybitny Humanista, który zresztą w ogóle nie miał wykształcenia humanistycznego, bo on był z zawodu inżynierem, przez jakiś okres czasu, ile ja pamiętam, dyrektorem kolei, a później pod koniec życia zajmował się humanistyką i został w Lowannie profesorem nauk humanistycznych. On jakby w pewien sposób poprzedzał to, o czym będzie później pisał znacznie bardziej sławny od niego Zygmunt Freud, to znaczy o stanach podświadomości. Otóż on sformułował pojęcie elity i nie wchodząc tutaj w szczegóły, powiedział w ten sposób, właściwie możemy powiedzieć w ten sposób, że pojęcie elit zostało wprowadzone do nauki w XIX wieku. Wcześniej w zasadzie można by to, nie wiem, czy Państwo tu się ze mną zgodzą, moi wielce szanowni koledzy uczeni, z tym, że raczej używano terminu autorytet jako znaczący dla rozumienia miejsca tych, którzy rządzą społeczeństwami w wiekach, w dobie nowożytnej. I to pojęcie właśnie elita, autorytet, one się czasami zlewają, te dwa pojęcia. Bo to, o którym pan dziekan Anusik mówił, to jest takie pojęcie wprowadzone właściwie przez socjologię amerykańską, zwłaszcza przez Millsa. I on używał to w ujęciu jako grupy, która ma władzę. Ma władzę i która wymienia się tą władzą. I to jest związane ze siłą, a nie autorytetem moralnym, inteligencją. I tutaj ta różnica była, to jest bardzo współczesne pojęcie. Natomiast te elity, które my używamy w XVIII wieku, to jest jakby, może się też mylę, ale sądzę, że to jest przede wszystkim własny przykład, pozycja majątkowa. Tutaj ta pozycja wynikająca z ziemi i z pochodzenia. Niektóra, trudno było ją kwestionować w dobie nowożytnej, zwłaszcza w tej wczesnej epoce nowożytnej. Może poza środowiskiem stanu duchownego, gdzie ten autorytet wynikał raczej z talentów, pracowitości, bo to była grupa otwarta. No to tyle tytułem wstępu.
No ja z miłą chęcią się włączę do tej dyskusji. Dodałabym do słów pana dziekana to, że oprócz majątku, który niewątpliwie stanowił podstawę sukcesu, bo chociażby stanowił podstawę możliwości zdobycia wykształcenia, to jednak na przykład na konkretnych przykładach społeczeństwa kolonialnego w Ameryce Północnej, czy potem społeczeństwa już amerykańskiego po zdobyciu niepodległości, to trzeba powiedzieć, że do elity weszli również ci, którzy mieli talent w głowie, to znaczy mieli wykształcenie. To była cała grupa prawników na przykład. To właśnie prawnicy napędzili rewolucję amerykańską. Oni sterowali opinią publiczną, oni pisali do prasy, oni wyjaśniali pewne kwestie, no jak chociażby kwestia przyjęcia Konstytucji amerykańskiej, tak? Konstytucji federalnej, która była niepopularna, bo ograniczała władzę w poszczególnych stanach. I właśnie ci prawnicy poprzez całe szeregi esejów pisanych w prasie formowali opinię publiczną, czyli nie tylko mieli władzę, ale również swoje koncepcje polityczne, swoje koncepcje ideologiczne przekazywali społeczeństwu, aby to społeczeństwo poparło ich poglądy, ich dzieło polityczne, jakim była konstytucja.
Również tutaj tytułem odniesienia do społeczeństwa amerykańskiego czy społeczeństwa doby kolonialnej warto może podkreślić, że ta elita intelektualna nie tylko należała do grupy najzamożniejszych kolonistów, ale także to była grupa kolonistów średnio zamożnych, czyli w przypadku społeczeństwa kolonialnego i wczesnego społeczeństwa amerykańskiego pojęcie elity odnosiło się do intelektualnego zakresu, natomiast nie zawsze było równoznaczne z posiadaniem majątku. Często to byli koloniści średnio zamożni.
Nie wiem, czy pan się na to zgadza, ale my sobie tak wyrywamy mikrofon, bo ad vocem. Proszę Państwa, porównajmy dwie postacie. Plantatora dżentelmena, mającego posiadłość, mającego właśnie majątek, Thomas Jefferson, i posiadajmy człowieka z kręgu mieszczańskiego, Benjamin Franklin. Jeden i drugi jest jak najbardziej zaliczony do elity społeczeństwa amerykańskiego, do politycznej elity, do kulturalnej elity, bo i w tej dziedzinie, i w tej się sprawdzili. Zupełnie inna pozycja wyjściowa. Franklin, człowiek no w zasadzie z prostego ludu. Ojciec był właścicielem fabryczki, gdzie wystapiali świece, robili mydło. Dochodził do nauki sam poprzez tak zwaną samoedukację, czyli tak zwany self-made man, prawda? Natomiast Jefferson już miał jakąś naukę, on miał nawet studia. On miał pozycję ekonomiczną, ugruntowaną poprzez pochodzenie i potem przez dobry ożenek.
Ale jeden i drugi jest w elicie, więc nie ma tej bariery stanowej, prawda? To jest zupełnie co innego, jeżeli mówimy o Europie, zwłaszcza Europie jeszcze środkowo-wschodniej, a co innego, kiedy przechodzimy na grunt amerykański. Elita jest tam troszeczkę inna, mimo że wzorce kulturalne czerpią z Europy.